Dzień dobry z Kuźnicy. Dzień dobry. Mamy sobotę, czternastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jest godzina szesnasta, szósta pięć. Jak słyszycie doskonale, mamy sztorm, więc szybki raport pogodowy z wejścia oznaczonego numerem trzydzieści trzy. Raport pogodowy. Wiatr północny siedem do ośmiu. Widzialność dobra. Zaczynają się sztormy jesienno-zimowe. Idziemy zobaczyć, jak wygląda nasza plaża. Za chwilę nie będzie mnie słychać przez szum fal, więc nacieszcie się widokiem pierwszych praktycznie jesiennych sztormów. Sztormy mają potrwać do środy. Kierunki wiatru te same od strony północy, czyli te kierunki, które miejscowi i mieszkańcy Półwyspu Helskiego najbardziej się obawiają. Sezon turystyczny u nas zakończył się. Lada dzień, lada chwila Urząd Miasta będzie zwoził łódki ratownika, dokładnie te domki, które widzicie. Mam nadzieję, że fale Morza Bałtyckiego nie zabiorą je. Jak wspomniałem, przed nami okres jesienno-zimowy, więc takie sztormy będą coraz częściej nas odwiedzać. Spójrzcie na to, na tą plażę. Wystarczy kilka, kilkanaście godzin sztormów, sztormu od strony morza, czyli tego obecnego, północnego, północno-wschodniego i plaży nie będzie.
Trzymajmy kciuki za nas tutaj, trzymajcie, żeby ten Bałtyk nie zabrał nam tej plaży. Spokojnej soboty wszystkim życzę. Pozdrawiam wszystkich, których miałem przyjemność pozdrowić tego lata. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.